Witam wszystkich króciutko przed obowiązkami codziennymi, widokiem lilii. To jest czas lilii. Tu jest też róża pomarszczona. Róże pomarszczone kwitną już praktycznie miesiąc. Natomiast teraz jest sezon na lilię. Jeszcze raz powąchamy sobie tą prawdopodobnie sorbonę, która mocno pachnie. Natomiast ta, do której przed chwilą podeszłam, nie pachnie. Także jakby ktoś nie lubił zapachu, to ta chyba Royal Sunset nie pachnie. Miałam wczoraj wejść w zakamarki, ale zaczęło padać. Teraz też nie mam za dużo czasu, ale tylko tak króciutko. Przetoczniki w kolorze fioletowym świetnie się rozkwitły. W tym porannym słońcu widać też moje piękne hosty, funkie. Zobaczymy kwiatuszki, one są trochę mokre, ponieważ cały czas padało, chyba całą noc zresztą. Gdzie wejdę, to mokra noga. Muszę powiedzieć, że nie rosną mi za bardzo w ogrodzie, bo to nie jest ogród preriowy. Nie mam tu suchej gleby piaszczystej, raczej gliny. Nie rosną mi tu dobrze jeżówki. Jedna taka różowiutka pasująca kolorystycznie tu obok tych przetoczników przeżyła. Też cały czas troszkę podkwitają coraz to nowe kwiaty tych pięciorników w kolorze żółtym. Natomiast tam z tyłu, jeśli miałabym wejść głębiej, muszę zamoczyć nogę, to cały czas kwitnie mi werbena patagońska. I tu z tyłu coś się pokazuje, pewnie, zobaczmy. Nie pamiętam, czy to jest dzielżan, czy to jest rudbekia, chyba jednak rudbekia. Tutaj z tyłu będą też pewnie floksy, ale one niestety zostały zarośnięte przez inne rzeczy. Nie wiem, czy tutaj to wszystko wyrośnie, ponieważ wsadziłam tu kiedyś krzak kupiony, nawet nie zasiany przez przypadek. Odejdę, żeby było widać. Nawłoć oczywiście. Nawłoć okazało się, wtedy jeszcze nie wiedziałam, co to jest nawłoć. Jak widać, sięga już na wysokość większą niż ja sama. Pokażę ją z oddali. Nawłoć oczywiście później pięknie kwitnie, ale oczywiście sieje się na potęgę. Okazało się później, że wszędzie dookoła rośnie tutaj nawłoć. Także brawo ja. Ale też robi ten efekt taki ładny tutaj zasłaniający. Także na razie nie zdecydowałam się jej usunąć, chociaż będę ją ograniczać. Widzę, że w tym roku jest szersza niż w tamtym. Tutaj jest też coś, wchodząc w krzaki, czy dzisiaj zakamarki, część druga, coś, co bardzo lubię. Jeśli ktoś nie wie, co to są te srebrne liście i te owoce, które dojrzewają, a na jesieni będą piękne, pomarańczowe, podobne do ogników, to jest To jest rokitnik, który przypomina mi zawsze morze, ponieważ on rośnie tam, jak to można powiedzieć, na Pomeranii, czyli na Pomorzu. Rośnie w Polsce, rośnie w Niemczech, gdzie wyrabia zresztą z niego soki bogate w witaminę C czy inne przetwory. Rośnie prawie na piaszczystej glebie. U mnie przetrwał, także też w zakamarku tutaj takim przy ogrodzeniu robi mi efekt ogrodzeniowy, można powiedzieć. W innych zakamarkach, bo nie wiem, czy zdążę już gdzieś wejść, pokażę jeszcze tylko raz. O, tutaj już ta liriope szafirkowata, którą zasadziłam, i hortensja trzeci dzień, widać, że się chyba przyjmują w dziurze po rododendronach. Natomiast pokażę jeszcze, jak się dzisiaj ma mój ulubiony krzak, czyli malwa drzewiasta. Codziennie więcej kwiatów, feria kwiatów też robi mi efekt wow i poprawia ten efekt zepsutej jabłoni, która tutaj już trzeci sezon nic mi nie robi. To jest ta jabłoneczka, która kwitnie, ale potem, znaczy przynajmniej tyle, że zakwitła, ale potem chyba przemarza, czy coś się z nią dzieje i nie ma owoców już trzeci sezon. Natomiast w inne krzaki już dzisiaj nie wejdę, bo się spieszę, a zresztą jest bardzo mokro, tylko widać, że dojrzewają powoli winorośle. Ta lilla i z tej strony zilga. No to może na tym zakończę. Pokażę tylko jeszcze, zmniejszę obraz, pokażę jeszcze tylko, że cały czas kwitną mi klematisy, żeby była jasność, nic się nie zmieniło. Tu w kąciku najbardziej cienistym rano, teraz koło 8, tutaj jest słońce właśnie tu przez krótką część dnia i im to jakoś wystarczy. Także tu między owocami tego wilczydełka, które jest trujące, o czym już mówiłam kilka razy, mam tu pomieszanie kilku klematisów. Teraz najpiękniej wyglądają Jackmani, ten Blue Light. Z tyłu cały czas jeszcze Stefan Franczak, także on na przełomie czerwca, lipca sobie świetnie radzi i w ogóle teraz właśnie jest okres na te fioletowe. Także jeśli ktoś chciałby sobie posadzić, to proszę zapamiętać właśnie początek lipca, to jest sezon na fioletowe klematisy, czyli powojniki. I lecą. Kończę tym pięknym widokiem. No oczywiście jeszcze może róża, bo róża królowa kwiatów. Proszę. Wiele już przekwitło, jeszcze sobie powącham. Ta Dinky Rose, nie urywam jej, bo mimo że trochę przekwitła, to jeszcze robi dobry efekt. Natomiast ta chyba to jest już po podgłowieniu już drugi kwiat, chociaż nie jestem pewna. Z takiej róży pewnie parkowej. Boski zapach, uwielbiam takie kolory, taki właśnie amarant na kwiatach. No i ta Happy Chappy też nie odgławiam, ona sobie chyba poradzi, też robi mi kolor, także jest dobrze. Także kolory są, jeszcze ta malwa drzewiasta i kończę. Dobrego dnia. Niedługo już wyjeżdżam nad morze.